Po rozpakowaniu drukarki H P DeskJet serii dwa tysiące sześćset czas na zainstalowanie konfiguracyjnych wkładów atramentowych. Należy zainstalować wkłady konfiguracyjne dostarczone wraz z drukarką. Podłącz przewód zasilający do drukarki, a drugi jego koniec do gniazda ściennego. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć drukarkę. Opuść zasobnik wyjściowy, a następnie pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Wyjmij czarny wkład konfiguracyjny z opakowania. Pociągnij za pasek w celu usunięcia taśmy ochronnej z wkładu drukującego. Nie dotykaj styków miedzianych ani dysz atramentowych. Dotknięcie ich może prowadzić do zatkania, problemów z atramentem i pogorszenia połączeń elektrycznych. Upewnij się, że wkład wymienny jest zainstalowany w odpowiednim gnieździe. Wkład trójkolorowy należy umieścić w lewym gnieździe, natomiast wkład czarny w prawym. Przytrzymaj wkład po obu stronach i wsuwaj go do momentu, aż zatrzaśnie się na miejscu. Powtórz te czynności, aby zainstalować trójkolorowy wkład konfiguracyjny. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Drukarka rozpoznaje wkłady konfiguracyjne i przygotowuje drukarkę z nowym atramentem.